Bieszczady. Raj introwertyka. Miejsce mocy. Wyzwanie dla twardzieli. Powrót do korzeni. Ten region Polski, jak niewiele innych, pokryty jest mgiełką stereotypów, ale wypowiadanych z utęsknieniem bądź powątpiewaniem. Jak jest naprawdę? Jak żyje się w najbardziej dziewiczym miejscu w Polsce? Wczesną wiosną roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego mieliśmy przyjemność dowiedzieć się wszystkiego z pierwszej ręki. Gdy Bartek trafił na naszą firmę i przedstawił swoje potrzeby dotyczące magazynowania energii na off-gridzie, od razu zaczęliśmy planować instalację. Już w pierwszych minutach rozmowy, dowiedziawszy się, czym się zajmuje, jak i gdzie mieszka, wiedzieliśmy, że takiego projektu nie możemy przegapić. Po kilku rozmowach, rozpoznaniu rzeczywistych potrzeb, ale i możliwości, zaprojektowaliśmy rozwiązanie, które uwzględniało rozszerzenie niespodziankę z naszej strony. W marcu, zapakowani po sam dach, ruszyliśmy w odległe, mistyczne Bieszczady. W naszej części Polski panowała już umiarkowana wiosenna pogoda. Lecz gdy tylko przekroczyliśmy magiczną granicę, znaleźliśmy się w zimowej krainie prosto z marzeń wszystkich agencji reklamujących święta Bożego Narodzenia. Zaspy, śnieg padający wielkimi płatami, białe lasy, puchowe wzgórza. Szybko okazało się, że na miejsce docelowe nie uda nam się dojechać naszym busem. Zadzwoniliśmy do Bartka, który sprawnie wyjechał nam na spotkanie. Autem zdecydowanie stworzonym do tego miejsca i do takich warunków. Przepakowaliśmy ile się dało i ruszyliśmy do jego domu. Finalnie potrzebne były dwa kursy, żeby przetransportować wszystko, co było niezbędne do wykonania projektu. Jadąc razem przez pola i lasy, czuliśmy się jak w filmie przyrodniczym, przygodowym i bajce jednocześnie. Trzeba przyznać, okolica robi wrażenie. Gdy dojechaliśmy na miejsce, ciężko było nie poczuć się jak w domu. Właśnie o takim życiu wspominają ludzie przebodźcowani dużym miastem, mówiąc o rzuceniu wszystkiego. Bartek z żoną Agą przyjechali tutaj barakowozem, uciekając od zgiełku miasta i ciągłej pogoni. Zatrzymali się w miejscu, które pokochali i postanowili zbudować tu swój dom. Własnymi rękoma doprowadzili budowę do końca, a pojawienie się na świecie dzieci dopełniło proces tworzenia.
Staram się unikać takich stwierdzeń dotyczących wyzwań, bo nie traktuję swojego czy naszego życia tutaj jak wyzwania jakiegoś szczególnego, tylko jak po prostu następujące po sobie no, rzeczy do zrobienia, które są naturalne i takie przyczynowe, tak jak następują pory zmiany pór roku i w sposób naturalny masz przyczynę i skutek. Robisz drzewo, żeby sobie ogrzać chałupę w zimie. Budujesz instalację off-grid, żeby mieć niezależne zasilanie.
Tutaj człowiek jest bliżej natury, żyje zgodnie z jej zegarem i jej cyklami. Zima, nawet ciężka, nie trwa przecież cały rok. Oczywiście trzeba się przygotować, planować z wyprzedzeniem, ale jest to po prostu zmiana stylu życia, przyzwyczajeń. Życie na off-gridzie zawsze zaczyna się od pytania, czego najbardziej człowiek potrzebuje w codzienności? Z czasem okazuje się, że wcale nie jest tego tak wiele. Lodówka, czajnik, oświetlenie, ładowarki do laptopa i telefonów, pralka i narzędzia. Jeśli nie zagracimy całej przestrzeni buczącymi urządzeniami, szybko okazuje się, że nie trzeba szukać specjalnej przestrzeni dla siebie. Zwłaszcza tutaj. Całe otoczenie, natura wokół staje się twoim miejscem. Dom nie ma w ogóle połączenia z siecią energetyczną. Do tej pory rodzina musiała wspomagać działanie pralki czy niektórych bardziej elektrożernych narzędzi pracą agregatu. Dzięki wykonanej przez nas instalacji taka potrzeba zniknie, a nadmiary wyprodukowanej energii nie będą marnowane. System, który zamontowaliśmy, składa się z jednofazowego inwertera Multiplus dwa czterdzieści osiem na trzy tysiące, czterech akumulatorów Pylontech U S trzy tysiące C o łącznej pojemności użytkowej trzynastu i pół kilowatogodziny oraz solarnego regulatora ładowania R S czterysta pięćdziesiąt na sto, do którego podłączone jest dziewięć modułów słonecznych. System, który zarządza energią całego domu, to Cerbo G X wraz z dotykowym wyświetlaczem G X Touch. W trakcie realizacji projektu Bartosz poprosił, abyśmy nie usuwali dotychczasowego systemu zasilania. Stary system, zbudowany z hybrydowego inwertera WindSolar oraz akumulatorów kwasowych o łącznym napięciu sto dwadzieścia woltów, został zintegrowany tak, aby mógł w każdym momencie doładować nową elektrownię. Bartek jest z wykształcenia zoologiem, biologiem, który specjalizuje się w zwierzętach drapieżnych.
To nie, drapieżniki to nie tylko Zabijają, żeby żyć, ale też pomiędzy nimi istnieją różne zależności pokarmowe, czy z, związane z miejscem występowania, z siedliskami, nie wiem, w gawrach niedźwiedzich pojawiają się czasem młode wilki. Wiesz, takie rzeczy się po prostu w dzikiej przyrodzie zdarzają i ja mam szansę obserwować takie zjawiska pod warunkiem, że mam szczęście, bo to nie są takie częste przypadki, że się uda coś fajnego sfotografować czy zaobserwować bezpośrednio, a co najlepiej bez wpływów na zachowanie tych zwierząt w sposób naturalny.
Jego wykształcenie pociągnęło za sobą karierę zawodową. Aktualnie pracuje w Bieszczadzkim Parku Narodowym, zajmując się głównie monitorowaniem liczebności populacji i ich wzajemnych interakcji. Nie jest to jednak tylko praca, ale też pasja. Montuje i publikuje filmy edukacyjne, gdyż jak sam twierdzi, najbardziej zależy mu na przekazywaniu wiedzy i szerzeniu świadomości dotyczącej zwierząt. W filmach mówi o zagrożeniach, jakie nad nimi wiszą, o codziennym życiu lasu. Jak niedźwiedzie, wilki, rysie i inne zwierzęta wchodzą w wzajemne interakcje, jak dzielą się terytorium. Mimo że montowanie filmów związane jest z jego poczuciem misji, najlepiej czuje się w terenie. Więc jak tylko może, wychodzi z biura i po prostu jest. Jest obecny, jest częścią natury, obserwując i zostawiając za sobą jak najmniej śladów. Dostaliśmy kilka rad, co zrobić, żeby nie szkodzić i utrzymać te miejsca takimi, jakie są.
W momencie, kiedy są zbyt istotne, bo pojawia się tam zbyt dużo natężenie ruchu, zbyt dużo oświetlenia na przykład ulicznego, to takie drogi, te ciągi komunikacyjne stają się praktycznie nieprzekraczalne i powodują wzrost tak zwanej fragmentacji siedlisk, czyli to jest takie no, niekorzystne zjawisko w populacjach zwierząt.
Człowiek właśnie intensywnie gospodaruje na terenach intensywnie użytkowanych przez drapieżniki, niszcząc po prostu, nadmiernie eksploatując las, na przykład niszczy ich te naturalne siedliska, które są tak naprawdę ostatnimi w naszej części Karpat, yy, ostatnimi miejscami, gdzie na przykład niedźwiedzie nie gawrują gdzieś tam w jakichś przypadkowych młodnikach, tylko gawrują w ich takich naturalnych gawrach zlokalizowanych w bardzo wielkich, leciwych jodłach, w ich wnętrzach, które jednocześnie są często na obszarach otaczających Park Narodowy wycinane, wycinane w ramach gospodarki leśnej, która jest zbyt, w mojej opinii, intensywna, szczególnie w ostatnich latach.
Rozmowa z Bartkiem była niesamowicie otwierająca horyzonty.
Możemy śmiało powiedzieć, że zafascynował nas, wzruszył i pobudził głęboko zakorzenione marzenia i pragnienia obcowania z naturą. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o życiu w off-grid, śledźcie nasz kanał na YouTube oraz naszego bloga na stronie E N E R P kropka p l. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się podobał, nie zapomnijcie dać lajka oraz zasubskrybować nasz kanał.